Jesteś już tak blisko i myślisz o tym, żeby się poddać, to posłuchaj. Ja w momencie, kiedy zachorowałam na Hashimoto, od razu, niemal od razu rozpoczęłam pracę nad sobą, nad poprawą jakości mojego życia, aby wyzdrowieć. Tak, dokładnie, wyzdrowieć. I teraz szczerze, choć do końca nie miałam stuprocentowej pewności, czy mi się to uda, to nawet w momentach zwątpienia, nawet w takich najsłabszych momentach, jakie miałam, a osoby chorujące na Hashimoto doskonale wiedzą, jak to jest się czuć, brałam głęboki oddech, dawałam sobie chwilę wytchnienia i dążyłam dalej po to, co pragnęłam osiągnąć. Całą historię skrócę, ale opowiadam o niej często na mojej grupie na Facebooku, a więc tam Cię zapraszam. Ale chciałabym, żebyś wiedziała, że coś, co wydaje się niemożliwe dla kogoś, nie może być niemożliwym dla Ciebie. Nie jesteś tamtą osobą, która ma w sobie mnóstwo takich zakorzenionych przekonań, które nie wspierają. Nie są Twoje, w ogóle zapomnij. Ja, będąc osobą, która miała mnóstwo takich przekonań, <laughs> między innymi typu nie da się, i przekonania, które ktoś próbował we mnie zaszczepić i powiedzieć mi, że nie da się wyleczyć Hashimoto, no niestety nie uwierzyłam w to. Ja wyzdrowiałam, a dziś moją historią, moją wiedzą, moim doświadczeniem mogę dzielić się mm, dla innych i też pomagać, mm, uświadamiać przede wszystkim, jak to osiągnąć. I teraz, niezależnie od tego, w jakim momencie życia swojego jesteś, musisz wyzbyć się negatywnych przekonań, które ci tylko ciążą, które cię blokują, które napawają cię lękiem. Wyrzuć je po prostu. Musisz się przemóc, musisz zdać sobie sprawę, że ty jesteś dużo silniejsza niż te przekonania w twojej głowie. Chciałabym, żeby każdy człowiek znał swoją wartość i był świadomy o mocy, jaką posiada w sobie. Bo to jest coś, z czego większość osób nie zdaje sobie tak naprawdę sprawy. Ale jeżeli dzisiaj powiesz sobie tak i posłuchasz głosu twojego serca oraz swojej intuicji i zaczniesz robić to, co jest w zgodzie z tobą i podążać za tym, nie słuchając absolutnie nikogo wokół, tylko siebie, to gwarantuję Ci, że zaczniesz widzieć rezultaty szybciej, niż Ci się wydaje. Ale jeśli pozostaniesz w tych wszystkich blokadach, które doprowadziły Cię do tego miejsca, w którym jesteś aktualnie, a którego nie akceptujesz, to musisz wiedzieć, że jeżeli nic z tym nie zrobisz, to jutro schemat się powtórzy. Sama musisz wybrać i sama musisz zadecydować. A Ty doskonale wiesz, co jest dla Ciebie najlepsze.